Założenie systemu cyfrowego Walksnail do drona takiego jak Betafpv Aquila szesnaście na pierwszy rzut oka może wydawać się głupim i bezsensownym pomysłem. I myśląc o nim dłużej, to wciąż jest głupi i bezsensowny pomysł, ale nie sprawia to, że nie zrobię tego. Zrobię. Powiem wam więcej. Zrobiłem. Używam tego z wszystkimi tego ograniczeniami od kilku tygodni i to działa. A jeśli coś jest głupie i działa, to wcale nie jest głupie. Tak mówi stare indyjskie przysłowie. Ten dron to o tyle dziwny twór, że on jest podatny na modyfikacje, jak się zupełnie przypadkiem okazało. Pierwszą taką modyfikacją, którą w nim zrobiłem, to jest taka, którą w ogóle przewidział producent. Bo założyłem mu inną baterię. Te drony w pudełku sprzedawane są z taką oto baterią, czyli tysiąc sto miliamperogodzin jeden S. A można mu dokupić o taką sześćset pięćdziesiąt miliamperogodzin też jeden S. Jaka jest między tym różnica? cztery gramy w wadze i parę amperów w prądzie, który oddają. cztery gramy może wydawać się niedużo, ale w wypadku tego drona to jest pięć procent masy. A kolejne stare indyjskie przysłowie mówi, że masa jest wrogiem przyspieszenia. I nawet producent na swojej stronie pisze, że jeśli chcesz latać w akro, czy tam manualu, to lepiej jest wybrać tą lżejszą baterię. Więcej amperków, mniejsza masa, lepszy freestyle. Przy czym lepszy wciąż nie znaczy dobry. Obejrzyj sobie film o Aquili. Drugą modyfikacją zestawu Aquili są uu, te ładne, klejące się do palców wręcz, choć można powiedzieć wkuwające się w palce, drążki. I ja swoje mam od M R C, Multi Rotor Crew. Drążki są wkręcane na stare gimbale, także całkowicie bezproblemowo można było je sobie wymienić. Jest to jedna z tych modyfikacji, która kosztuje grosze, jest absolutnie nieinwazyjna, jeśli chodzi o zestaw i powiększa znacznie komfort i precyzję latania. Precyzja latania w zestawie dla początkujących. A ja nic nie poradzę, że ja lubię to radio. Jest to jedno z moich ulubionych radio. Na nim się uczyłem. No odpowiada mi kształt i nic na to nie poradzę. Ale przejdźmy do meritum sprawy. Do Walksnaila. Na pierwszy rzut oka modyfikacja jest praktycznie niewidoczna. Czy w tym momencie jesteście w stanie powiedzieć, który jest z Walksnailem, a który nie? O. Ten z Walksnailem dostał wystającą antenkę, żeby zwiększyć mu jak najbardziej zasięg. Ten z Walksnailem ma trochę inne oczko kamery i trochę bardziej napchany, wystający brzuszek. Możecie mi nie wierzyć, ale ten dron nie został zaprojektowany do takiej modyfikacji, więc cały V T X i wszystko jest tutaj wepchnięte całkowicie bez żadnej śrubki i na siłę. Jestem z tego dumny. No ale otwórzmy, otwórzmy.
Najśmieszniejszym elementem tej modyfikacji jest to, że nie użyłem tu lutownicy ani razu. No kto mógł przewidzieć, że V T X analogowy, który jest w tym dronie, oraz V T X Walksnaila mają dokładnie, dokładnie taką samą wtyczkę i ten sam pinout. Tutaj, na tym gnieździe, mamy dokładnie w tym samym miejscu R X, T X, dokładnie w tym samym miejscu napięcie i dokładnie w tym samym miejscu masę. Całe A I O trzyma się tylko i wyłącznie na lekko naprężonych wtyczkach od silników. I ja naprawdę poniekąd je-, jestem z tego dumny. Teraz trzeba to wyjąć tak, żeby tego nie zniszczyć. I to, co tutaj widzimy, to jest V T X Walksnaila. Ponownie, żadnej śrubki. Wepchnięte jest to na siłę. Zatrzaśnięte klapeczką od góry i siedzi i działa. Jakie my tu mamy ograniczenia z tym związane? Po pierwsze, no była konieczna jedna modyfikacja, użycie noża, która kosztowała mnie pocięcie sobie paluszka. Trzeba w obudowie wyciąć taką oto dziurkę. Powód jest taki, że V T X ma przycisk, który służy do bindowania. Miejsca jest na tyle mało, że ten przycisk sam się wciskał. Zawsze. I V T X po prostu się rozbindowywał. Wyciąłem dziurkę i jakoś to po prostu nagle przestało być problemem. No. No i konstrukcja ta oczywiście ma swoje minusy, bo nie wszystko działa jak powinno i są ku temu bardzo oczywiste powody. Po pierwsze, nie mamy tutaj Betaflighta na tym I O. Mamy tutaj Silver Light, Wear, Silver Light. Ja to tej nazwy się nigdy nie nauczę. A co za tym idzie, nie mamy niestety możliwości ustawienia O S D po M S P kompatybilnego z W S, więc O S D nie ma wcale. I tak się zastanawiałem, że w sumie może udałoby się tutaj wgrać Betaflighta, jakiś nawet niededykowany build, może od Cetusa X. Jest jakaś niewielka szansa, że po odpowiednim zmapowaniu zasobów, to może nawet i miałoby szansę zadziałać. No tylko problem jest jeden, nie zadziała wtedy czujnik pozycjonowania. Ten dron wisi jak przyklejony, mimo złych warunków oświetleniowych po prostu utrzymuje swoją pozycję i szkoda pozbywać się tej funkcji, jeśli nie trzeba. To już naprawdę wolę nie wiedzieć, ile mam baterii, czy w jakim trybie latam, bo nie mając O S D nie widzę trybów, nie widzę alertów, czasu lotu i takich tam bzdur. Ale mam optical flow, więc takie moje wybory. No. Drugim ograniczeniem tego buildu jest moc V T X-a, z której możemy skorzystać. Sam V T X ma pięćset miliwatów. A my możemy korzystać tylko z dwudziestu pięciu. Powód jest taki, że B E C, który zasila nam tego V T X-a, daje na tyle mały prąd, że zwiększenie mocy V T X-a powoduje wyłączenie B E C-a. No i co zrobisz, jak <laughs> nie, nic nie zrobisz? No ale okej, jakby nie robić puncha, to to poleci? Poleci. Ale grzeje się wtedy cholernie mocno i przegrzewa się i wyłącza. Także dwadzieścia pięć miliwatów? Jak najbardziej tak. I to jest powód, przez który antenka jest tutaj wyciągnięta na zewnątrz. Wszystko powyżej dwudziestu pięciu miliwatów. No i powiedzmy sobie coś szczerze. Czy ten mezalians ma sens? Czy wkładanie cyfrowej wizji do bardzo taniego drona jest komukolwiek potrzebne? No ja myślę, że w gruncie rzeczy tak. Dla wielu osób wizja analogowa jest tym czymś, co powoduje, że to jest nie do przejścia. Nie chcą i nie będą latać na analogu, bo im się to nie podoba, koniec, kropka. I ja to rozumiem. I po to to stworzyłem. Do taniego drona, jedynego ze świetnie <laughs> działającym Optical Flow, włożyłem najfajniejszy mały zestaw wizji cyfrowej. Bo oczywiście można tu było włożyć H D zero i potem tłumaczyć się, czemu po dwunastu metrach już mam jakieś kreski i kropeczki, czy ja tracę zasięg. Tu tego nie ma mimo dwudziestu pięciu miliwatów. To po prostu działa, daje radość, daje frajdę i jest to zestaw, który można dosłownie dać dziecku, z gogli obraz podłączyć pod telewizor, córuś lata, tatuś gapi się na ekran, cała rodzina się cieszy, normalnie świąteczna atmosfera, chce się włączyć kolendy. <laughs> Ale czy polecam zrobić taką modyfikację samodzielnie? Absolutnie nie. Traktujcie to wszystko jako ciekawostkę. A takie gogle i takiego drona, V T X i kamerę, czy obie te baterie, mniejszą i większą, kupicie w moim sklepie F P V kropka P L. Dzięki i do następnego.